Dzień dobry, z tej strony Pevor, witam was w kolejnej mapie z workshopu. Ze mną jest dzisiaj ekipa, czyli Max, Uciti, Janusz, Natural i Ciastko, biedny oczywiście.
Dzień dobry.
Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Witam.
Mapa jest y, malutka, jak widzicie. Będziemy grać tylko z decoyami, każdy ma jeden H P i każdy na każdego, także mogę restartować, co nie?
Esa.
Restart game.
A możesz, bez kosy, zaznacz, bez kosy.
Bez kosy, tak, uczciwie, bez kosy. Jedziemy.
A Patryk?
Paszli. Kurde, no.
No, czajcie, czajcie, że Janusz się schował i ja się wychyliłem i dostałem, no to jest
<laughs>
Kto mi ucieka?
niemożliwe.
Kto tu jest?
Widziałem to! Przyjąłeś tak na ten. No i chuj.
O nie, ale się odsunął.
Ktoś na plecy wchodził tam.
Tak, na pewno.
No nie mogę trafić.
No nie mogę trafić w tego...
Uciti powinien mieć większy hitbox.
No, no, no.
<laughs>
A coś nie idzie. I prawie ktoś trafił we mnie.
Nie dajcie Maxowi
O
Kto to jest?
tylko wygrać.
nie, no.
Max na plecy wchodzi.
No widzę, widzę.
No nie mogę trafić! To co?
Jest.
No nie!
Solówka się jeszcze trzyma jakimś fartem.
No nie trafiłem!
No właśnie.
Kto tu był obok?
<laughs> Ja byłem, nie trafiłem.
A wybu wybuchający decoy też może zabić, nie?
Nie, idę.
Nie, chyba.
Nie, nie, nie może właśnie.
No nie.
Jest.
Dobrze.
Dobrze, Uciti, dobrze, dobrze, tak trzymaj.
Dzięki, dzięki.
Dobra, naturalnie żyjesz.
<laughs> Ty mnie takim fuksem teraz za...
O.
Dostałeś w nogę i, nie, i żyjesz? O co chodzi?
O nie, przez głowę ci przecięło.
No właśnie, coś tu nie gra.
Nie krzycz tak, Uciti.
O nie, przez głowę ci przeleciał.
Uciti, weź, weź zatrzymaj się.
Okej, okej.
Bo jesteś, chyba nie mogę w ciebie trafić.
To.
Aha.
O.
Co za śmietnik to.
<laughs> Ale tak.
Okej.
O, patrzcie ciasto, patrzcie
Gdzie on jest?
Ej, no rzuciłem w Ucitiego i on nie padł.
ciasto.
Jak ja Ucitiego wyjaśniam zaraz.
No dobra, patrz, kameruję ciastka.
No.
No ja też, no patrzę,
Patrzcie na to.
Gdzie on jest?
no.
Patrzcie, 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 patrzcie.
Co za rak.
Patrzcie, co się dzieje.
Jaki movement, jaki movement!
Uuu, jaki, uuu, jaki unik.
Widzicie te uniki, widzicie to?
Dobry move.
O Jezu, no.
<laughs> O!
Nie.
Na farcie.
No.
Dobra, gramy.
Ciastko, win.
Kolejna runda, znowu się natural wyjebie.
Słyszeliście to? Ciastko win.
Ciastko. <laughs> Ciastko don't.
To tu się...
No nie.
Nie, nie, nie. Czemu nie trafiłeś?
Jeny.
No nie no!
Ej, zabiliśmy, zabiliśmy się
Maxa się nawzajem zabiliśmy.
Jest.
sami.
Nie!
No, co jest?
No jak, no to jest...
No kur...
Długowa...
<laughs> Easy.
No Jezu, od ściany.
O, dobra, aha.
Ograne. Pevor win.
Natural, zabijemy coś kiedyś?
Nice. Ja myślę, że nie.
<laughs> Ja też mi się tak wydaje.
<laughs> Ej, dostałem w nogę.
Co?
Nice, nice, nice!
<laughs>
Rekord.
O nie.
To się tam natural nie, nie ciesz, masz zero fragów.
O nie.
No, no wiem, no. Janusz napastuje.
O, kto tu jest? No! Dobrze, naturala zabiłem, jest.
Nie, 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 nie.
<laughs> Udało się.
Nie, to Janusz.
Trzy osoby zostały, kurde.
O.
No, City, Janusz i Pevor.
Ma, Maxa, ma, Maxa wyczyście. Janus?
A Grzegorz tam...
No nie wierzę. Sam się za...
<laughs>
Jak to?
Aha.
Jak się zabijesz?
Chyba wybuch.
Decoy twój wybuch, możliwe bardzo.
No nie, nie
Uuu.
Uuu.
zdążyłem.
Gratuluję.
To za...
Brawo.
U, u City zawsze jest w finale, ale nigdy nie wygra.
No, dokładnie.
No, no, solówka. Pon!
No dostał!
Dostał!
Dostałeś!
Słyszałem.
Ja też słyszałem.
Aj, jelo.
Bo to czasami się buguje, nie wiem dlaczego.
No z plecy Max rzucił.
No odejdźcie, no. <laughs> Czterech obok mnie.
No kurwa!
Natural zabił, patrzcie. Jak kameruję Naturala.
No.
A tu kusi, żeby nożem zabić.
No co?
No, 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 no.
No laguje, laguje,
Ale Natural ma lagi.
Natura na laga.
Na lagach.
laguje!
Widzieliście tego laga?
Lagi ma. <laughs> Jak zawsze, go lagi zawsze ratują.
Na lag.
No jasne.
O! Dzień dobry.
Przed startem.
Nie! Ciastko mnie za...
Ło!
No nie wierzę, no ten po plecach.
No nie wierzę, ciastko.
Plecy, plecy.
No nie no, pięć
Ciastko ma pięć fragów, nie?
Z solówką zostałem, no.
ode mnie. No nie, ja jeszcze chciałem kosę jedną.
<laughs> Gdzie ty jesteś? No on tam pobiegł, patrz.
Ciastko ucieka.
<laughs>
Dobra, najważniejsze, że z Januszem mam wyrównane.
<laughs> Dobra, dobra, to zobaczymy.
No.
Nie wie.
No nie.
Patrz, jak on podchodzi blisko, żeby mnie zabić.
A i tak nie trafię.
No nie, co za pojedynek.
Nie wierzę, nie.
Ciastko, nie rzucaj w ziemię.
No nie mogę go trafić.
<laughs> Wyżej, wyżej.
Samo leci, tak?
Samo leci, dokładnie. O, zabiłem!
No nie no.
<laughs>
Nice, nice.
Ale to było...
Odbił się jeszcze z sześć razy.
Easy.
Farta miał.
No, sam miałeś farta. No, <laughs> ciast.
Nie, nie, to jest, to, to nie jest możliwe.
Takie to jest.
Pa, pa, ty już.
Ile tu się osób bije na
City też.
Nie no.
środku?
Ty.
Wstyd, ciastko dwóch zabił.
O nie, Pevor.
Wstyd.
Masz siedem fragów, nie? Zresztą Pevor też.
Kto to?
O!
No co?
Ja!
Co to jest?
No nie mogę trafić.
Nie! Coś...
Wybuchło mi coś pod nogami, ty.
No co tu się...
No! Grzegorz!
Ja, Janusz ich z dołu
Co tu się odwaliło?
Z dołu mnie zabił, no nie.
wykończył.
Max, weź tam. Czekaj to.
Nie wiedziałem!
O, wiedziałem.
Patrz, ugrał.
Prosto! Prosto na decoy, nie?
Podkręcono.
Ja się, ja się z Maxem tutaj biję, a Grzegorz z dołu rzuca te decoje do nas.
Gdzie, gdzie dwóch się bije, ten trzeci korzysta.
To sojusz.
Kto so, patrz, sojusze już, nie?
Okej.
To nie Wormsy. No!
No nie no.
No nie wierzę.
Jest!
Widzicie to?
Razem się zabiliśmy. W tym samym momencie.
No. Ty raku.
Jest!
O, wygrałem.
Co?
Widzisz to, widzisz to!
Oni się nawzajem zabili, a Uciti
Sami.
My tak samo zrobiliśmy z ciastkiem przecież.
wygrał, tak?
No co?
No kurde.
No nie, no z, z, oj, z dwóch stron.
Jak to?
Ja kampię się, pierdolę.
No nie wierzę, no Boże.
Pevor.
No weź pisz ode mnie!
Nie, ja!
Pasiadło! <laughs>
Jak to siadło? Nawet nie wiem.
Nie, nie mam siły na tą grę.
No, natural sobie ręce podtrzymujemy.
Skąd to kurwa leci, ty?
No.
O!
Dostał! Od ziemi odbiło się.
<laughs> Easy.
Trzeba, to trzeba praktycznie.
dwanaście, no trzeba taktycznie, ja cały czas tak gram.
Kask otwiera tero, nie no. Dostał! No, aha, super, no to nie zabijamy. O!
Weź Grzegorz, krysz, kurwa.
<laughs> Dwa razy.
A kysz.
Weź.
<laughs> Kto na plecach tu? Max.
Nie, zostaw.
Co zostaw?
<laughs> Nie!
Natural? Nie!
No nie mogę trafić w ciebie.
No nie!
Jest!
Nie no, City.
Jest!
No i
<laughs>
Co tu się
patrzcie, no!
Zabiłem.
stało?
Nie, ja zawsze jak kogoś zabiję, to też muszę zginąć. Chamstwo w państwie.
Gdzie jest Max?
Nie wiem.
Halo?
Mijacie się.
Kłamiesz.
Dobra, już się widzą.
O tu się da wejść? Nie.
Easy.
<laughs>
A ja...
Pevor trzynaście fragów wykręcił.
Co tam, Max?
Nic.
Max cztery fragi, cztery dziewięć, coś forma nie dopisuje.
Dobra, zaraz.
Halo, gdzie jest Max?
No i zabrał mi killa!
No jak? Byłem w tobie!
Pevor zabrał killa!
Co zabrał?
Giń!
Chcesz z noża dostać?
Nie, natural!
No giń!
Yeah!
No...
Jest!
No nie wiem. <laughs> To ta gra jest głupia. Nie no, to jest kpina.
O,
Bo
o, witam pana.
No, jasne.
Pevor, weź.
Solówka przyszedł. Gdzie jest natural? Patrzcie na to. No cześć. <laughs>
No wychyl się, cwelu.
Ej, z prawego cię zabiję, patrz. <laughs>
Nie, nie, no nie wierzę w to, no.
Nawet się nie ruszył.
Potrzebuję jeszcze jednego killa, żeby z moim teamem wyrównać.
Ej, dostałeś w kolano, no.
<laughs> No, strzał taki dźwięk.
Ciastko ma siedem fragów. Jak wy tak możecie?
No, Natural mnie zabił.
No nie!
Natura.
Max, ty śmieciu, no.
Zablokował się.
Nie umiem trafiać.
No kurde. Kto tu jest? Max.
Ja, no ja zaraz zginę, więc sobie...
Z góry tam Grzegorz rzuca decoy. <laughs>
A wiesz, Grzesiu, że ja nawet w ciebie nie trafiłem?
City wjechał w drzewo jak do siebie.
Wiem.
Ej.
O, dostał!
Przeleciało przez moją twarz.
Jak? Był dźwięk. O!
Kurde, no. Miałeś dostać.
O nie, z dwóch stron.
No, od barierki się odbija.
O nie, o
No!
O, o!
nie, z dwóch stron.
Nie! Jakie gówno.
O, nie!
Pojedynek raków.
Zderzyli się.
<laughs> Bez kitu.
Z bara go, z bara go weź.
Pojedynek raków, dokładnie.
No dostał, była krew.
Jak była krew, a nie dostał, to znaczy, że ma okres.
Ja.
No zobacz!
No jak no? Nie wiesz.
Jezu, City, weź celownikiem na niego najedź.
No nie, no.
A no ucieka.
Jak ty raz ścianą rzuca.
Po co ja ustawiałem rundę godzinną? Aha.
O ja no.
Dobra.
Nice.
Do dziesięciu gramy?
W końcu.
Wygranych? Czy ilu?
Do dziesięciu?
Dobra, jak chcecie.
Yy...
To jest siedem cztery dla was.
Do dwunastu.
Dobra.
I tak jest każdy na każdego, to nie ma różnicy, ale dobra.
Nara.
Boże, Janusz szybszy.
To może do dwudziestu pięciu fragów, co?
Nara.
No nie no!
No,
Miło było.
Idzie może być.
kto tu jest?
Janusz się rozegrał.
No, w końcu.
No, przeleciałem przez ciebie.
No, czemu?
Nara. Trzy kile. No.
No. <laughs> Jest! Siadło. Kto został? Uciti.
No City. Oczywiście City gdzieś siedzi A chyba zawsze.
Ja, najlepszy.
No on, on się chowa, żeby nastał.
Nie.
On się chowa, żeby na samym końcu zostać.
Gdzie on jest?
On kampi, on kampi.
No co ty robisz?
<laughs> Co ty robisz?
Nie, no ja go nie trafię. Nigdy.
No nie trafisz, no.
Skąd go?
<laughs> Uciti tak gada, jakby miał się popłakać
Jest.
<laughs> No.
teraz.
No mi smutno jest teraz.
No, typowo, no.
Hmm.
Gdzie jest Uciti?
O, domofon. Kogoś.
O, możesz odebrać.
Halo? No nie, no zawsze to
Domofon?
Jest!
O, o.
Co? Ale zraczyłem.
Nice, nice.
Easy.
Szybko!
Oj, Michał, zainfiniłeś mi teraz, ty.
Szybko.
O!
A, dziękuję, dziękuję.
No nie, na respie chciałem zabić.
Natural, chodź tu. Nara!
Nie, no to jest kurde niemożliwe, no.
<laughs>
Ja zawsze na tym respie ginę, na tych schodach pieprzonych.
No bo!
Nara!
Ale dostał bułek.
Tak, z tego jest, tego
No jak no?
Nara!
Widzicie, co ten Janusz robi?
Na
Co on robi?
No na farcie wszystko.
farcie.
Aj, kurde. Ale zabiłem trzech. Co tam, natural?
Patrzcie, robię to.
Ciastko.
Nic, ja nie mogę wyjść z tego respa obstranego, no.
Gdzie ty jesteś?
W dupie.
Najlepszy, najgorszy, no dawaj.
No!
No.
O!
No!
Na farcie.
Nowego.
Uuu, Max. Nie, dobra, teraz uciekam.
Dobra, to natural giniesz?
Ja uciekam teraz.
Też, ja też od was spierdalam.
To nie ma sensu.
Ej, gramy do dwudziestu pięciu fragów, nie?
O.
Więc każdy ma szansę jeszcze. Ło!
Hej.
Jaki skill?
O, giń!
O!
No nie, no.
Rzuciłem od ściany!
Drugi raz.
No.
Tak samo.
Nie, no jeszcze ten śmietnik Max.
Co? Jak? Jak ja Maxa zabiłem?
Nie wiem.
Nie wiem.
Jak ja już...
Wybuch, decoy, wybuch, decoy.
Może wybuch właśnie.
Ta?
Wybuch, bo widziałem.
<laughs>
Co ty takie odbijasz? <laughs>
No, no i dobra, weź, daj pokój.
Uuu.
Nie ma. dwadzieścia fragów, jeszcze pięć.
Dobra, to natural. Come on. O, o, jest idzie, jest, chodź tu.
Dobry.
Chodź na solo.
O!
O kurde. No nie, Pevor.
E, przeskoczył mi przez wabik, czajcie.
No nie.
No dostałeś! No o co tu chodzi?
No co?
Ja zginę tu, to wychodzę z tej gry.
Jest!
No i chuj, wychodzę z tej gry.
Ja pierdolę.
<laughs> No nie,
Ja też zaraz tu wyjdę.
Nara.
Grzegorz! Jak to nie siada w ogóle? Natural pierwszy umiera.
Nie.
<laughs>
Dwóch na jednego, czemu?
No zawsze na tym respie osrany.
Halo.
No to wyjdź z tego respa może, co?
No nie mogę, bo mnie goni cały czas.
Nara.
<laughs> Chodzi cię, Janusz?
Tak.
<laughs> Goni go cały czas.
<laughs>
Gdzie on jest?
O, jest City teraz.
Hmm.
Halo?
Lec.
Plecy.
No.
Nie!
Patrz, co?
Co?
Nie!
Cztery kile.
Trzeci raz tak samo.
Akurat się wychylił, nie?
Ale
cztery K zrobił.
Od ściany.
wycelował Janusz.
Ej, nie dam Grzegorzowi wygrać.
No. Jest natural, a to jest ciastko, to chodź ciastko.
<laughs> Spierdalaj.
Pyk!
No dostałeś!
No chodź.
O nie.
Ja będę za tobą gonił.
Secret.
No nie.
O, jak on ode mnie się odjeb.
Nara. <laughs> Jest to natural. O, jest?
No
No.
Chodź natural.
nie no.
No nie da się trafić. Kurde.
Naturala.
Jest!
Nie, ja wychodzę z tej gry. Przysięgam, że ja wychodzę z tej gry.
Naturala. Co?
Jak mnie tylko ten Janusz zabija, no.
O!
Mnie też, Janusz. Ja nie wiem, jak on to robi. Farci strasznie.
On ma dwadzieścia jeden już, nie? Jak to nic mówić.
Jeszcze cztery fragi musi zrobić. No Max, weź. Dobrze, dobrze.
A, kurde.
O.
O, o, więcej niż pevor mam.
Niemożliwe.
Ja mam siedem.
<laughs>
Zatrzymałem się w rozwoju.
O, jest natural. <laughs> Chodź, chodź.
Weź go, ciasto, weź go ode mnie.
No dostałeś w kolano.
Pierdalam od was.
No weźcie go ode mnie, no.
Goni, goni ciebie?
No nie!
Nie!
Jednym się zabiliśmy.
Ja jak kogoś
O Boże,
Jest.
zabiję, to muszę zginąć razem z nim, nie?
Uciti jeszcze mnie zabił, kurwa, zostałem.
Natural.
No, Grzegorz!
Aha.
Jest.
No i dobra.
No i easy.
A, się popłakałem.
To jak?
Ja.
O!
No i od ściany po raz czwarty.
Ale dostał.
Ry?
Ograne.
A.
Ty.
Jeszcze trzy fragi.
Dawaj, chodź natural, daj się zabić. Chcę wygrać.
No kurde!
Weźcie mnie do siebie do teamu, żebym nie, nie musiał być na tym respie.
<laughs> No nie.
O co?
Patrz, zabiłem.
No co?
O, w końcu. No i pevor.
Dobra, pevor wygra.
No dostałeś.
Jeden frag.
Był, był dźwięk. Halo.
O, natural.
Widzieliście ten wabik?
<laughs> Tak.
No nie wiesz.
Jaki unik.
Boże.
Gdzie są?
<laughs> Kurde.
Jestem.
Myślałem, że nie trafisz.
Dwa ranki zostały.
Piąteczka na górze została.
Jest! <laughs> Jeszcze kucnął.
Kto ma najmniej fragów?
Nie, nie, nie.
Ciastko. A miał najwięcej.
Ja.
On miał najwięcej. On miał siedem, siedem w drugiej
No najwięcej.
Miałem siedem, jak mieliście po siedem, czy tam po sześć.
rundzie.
No niestety nie mogę nic zrobić.
<laughs> Nara.
No jak?
<laughs>
Jak? To jest niemożliwe.
Jeden frak jeszcze.
No nie!
O, w końcu jakiś frag.
Dobrze, solówka, dobrze.
Kto tam na górze jest?
Ja. No jak się zatrzymał tej.
No nie.
Ty, ej, zabijcie tego Pevora, no.
Nie.
No.
No
<laughs>
Fokus Pevor.
i plecy zrobił.
Wydupiać ode mnie.
Fokus Pevor.
Dobra, idę was wyjaśniać na dół.
On na Ucitiego idzie. Idzie na ciaska teraz.
Uciti, ugraj to.
Jak ja nie żyję.
<laughs>
To Max został?
Aha.
Max, dawaj Pevora z kosy.
Aż, aż... No właśnie, aż kusi, wiesz? Czekaj, najpierw się zajmę tym.
Nie może wygrać.
Wygram, patrz.
No to...
A! Ja
Czemu?
No, co?
myślałem, że to już...
Jest, jest!
Jest.
Nice, nice,
Ale
<laughs>
soluwa.
tra... Nie, bo Grzegorz wygra, tak nie może być.
No.
No nie, no Max jeszcze.
Dobra, ta, natural, da się zabić, czy, czy znowu?
Nie, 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 nie.
Ej, gnojcie tam tego Grzegorza. On nie może wyjść z respa.
Chodź, chodź. Chodź, natural. Gdzie jest? Ciasko, solówka.
Wygrałem. <laughs>
No
Nie!
No nie.
ja.
On nas z respa
Nie.
Dobra, dokończmy.
zabił.
Easy, dokończmy tą rundę.
Z respa zabił.
No co?
Leszcz.
Uciekł kogoś innego, a ja dostałem.
Jak? Jak ja... <laughs> No ja
Jest.
Pevor z Grzesiem się zawiesił.
Pevora rzuciłem.
<laughs>
Oj, od ściany, jasne.
Natural, dać ci fory? Bo to ostatnia.
Nie, ej, gramy do dwudziestu siedmiu, siedmiu.
<laughs>
Stój w bezruchu, Pevor. Tak się nie zrobi. Albo kucaj, kucaj, kucaj cię.
Trafi.
Nie ruszaj się.
Się o wszystko obok.
W łeb mu rzuć.
<laughs>
Ej, rzuć mu w łeb, Pevor, proszę cię.
No i mnie roz... Ej, ja nie mogę, bo wy mnie rozśmieszacie, no.
No traf. <laughs>
Wszystko obok.
<laughs>
Pevor, zabij go.
Natura.
Ja w końcu.
Ja. No.
No nie wierzę.
Nie ruszaj się, nie, dobra.
<laughs> Co z kosy?
Ej, przeciął przez głowę.
Dostał w głowę.
Nie mogę, nie, nie mogę, no.
Dobra, jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. My się żegnamy. Cześć.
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 Cześć.